Pompujemy, kurwa.
Ja ten skąd to wziął?
Ja My muscles is getting bigger.
My muscles are getting
Ej, mam kowadło. Oj.
<laughs> Jak ty wolno iść? A ile to jest warte?
300.
Biorę to. O kurwa, biorę to. Halo, Franek, mam dla ciebie zadanie. Masz.
Chciałeś mnie zabić? Ja tego... O, mogę. O kur...
<laughs> To 1000 waży. Kurwa, dowiozłem to. Dobra, ja bym mógł Jak wy się wbijecie? A bez kitu tu się da nakurwiać.
Ej, ej, ej! Oła! Oła!
To kurwa.
Nie!
To się kurwa śmiejesz.
Ła.
Co to? Co to kurwa jest? To się da otworzyć jak chuj, nie? Ty. Ty! On to wykopuje, kurwa! Hold. Slowly open. Co jest, kurwa? Nie wiem, otwieramy to.
Pokémon.
Franek, chociaż ty przeżyjesz, odsuń się. No jak nie ma...
Odbierz kuriera.
Co to kurwa mi przeleciało?
Mówię, że tu jakiś Pokémon jest.
Co jest, kur... Pieniądze, kur... Dlaczego, kurwa, on ma problem, nie? Dlaczego? Jezu, Jeżo zwierzu, powiedz mi. Co to, kurwa, jest? Panie kurwa, władzo. SCP, kurwa. Dobra, ja jestem, kurwa, martwy. Panowie. Panowie, pogadajmy, kurwa. <laughs> No kur...
A ty masz na plecach kurwa...
Poczekaj, no spierdalaj, kurwa. Ten noktowizor jest pojebany, panowie.
Hello, how are you?
Ej, co jest, kur... Halo, nie widzę nic, kurwa. Ty, co to leci?
Mamma mia!
<laughs> Czemu ty? Ja kurwa nie... Cleaning drone, dobra, on czyści, kurwa, facility, ja ty coś, kurwa, dolisz? Co jest, kur... Co jest, kur... Co to? Co jest, kur... Czemu ja mam pizdę? Co jest, kur... Przyjechało! Czekaj, kurwa, daj mi wsiąść. <laughs> Poczekaj! <laughs> Czemu to trąbi? Co się kurwa dzieje, Mirek? Jadym! Halo? No ja? O kurwa, ale popierdol... Na głowę można. No kurwa, mogę wziąć. A co to? <laughs> Dobra. Co za kurwa? <laughs> Gościu na zakupkach jest, kurwa. Ty co jest, kurwa? Co jest, kurwa? Kotuś! <laughs> O, okej. Smacznego, kurwa. No nam itemy wszystkie. <laughs> Co się otwiera? A, to było sprzedanie, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Co to było?
Co to jest?
Co to jest? O, wnętrze matki, Womb 2.
No właśnie chciałem powiedzieć.
<laughs> Przecież to jest kurwa obrzydlistwo. P***a starej donia.
Jest.
<laughs> Ty. Franek, ktoś tu już kurwa był przed nami. O, co się kurwa dzieje?
Chyba tego, korps.
Słyszysz to? Ej. O kurwa.
Halo?
Ktoś płacze, kurwa.
Ty coś płacze!
Ja zaraz się zżygam. Bierzemy i uciekamy. Dobra, ja zostawiam, to idziemy kurwa dalej kosić szczerze. O ja pierdolę. A co to za impreza? Ty, Minecraft Chest. Dobra, kurwa. Dobra, kurwa. Ty, wystraszyłem się lekko. <laughs> To jest tak gruby, że nie może
To co za dziura.
Ja się tu nie mieszczę, kurwa.
wejść.
O! Dobra.
Boże. Co to było?
Halo?
Co nas zajebało?
Co to... Nie wiem.
Oho.
Aha!
Ty to u góry, to jakaś łapka.
Czaisz, kurwa. To jest jakiś cyrk, kurwa, i cię tutaj tak prankują.
Ty. Łopata.
Oj, tu...
Oj, oj, oj.
To jest koniec.
Ty, jak tu impreza jest?
Nie!
Impreza, no.
Skoro to się nam już pojawiło, to na Instant Gaming są bardzo ponad przeceny, tak. Macie tam mnóstwo rzeczy, mnóstwo gierek. Wystarczy, że wejdziecie w mój opis i tam sobie kurwa kupicie jakąś gierkę albo doładowanie, które zobacz, że jest o 13 zł tańsze, więc sobie możesz kupić za stówkę doładowanie do PlayStation za 80 parę złotych, no rozumiesz, kurwa, co tutaj chodzi, wiesz jaka to jest przecena, super jest, super, naprawdę fajnie. Albo Minecraft, który na oficjalnej stronie jest za ile? 129 zł, a na Instant Gaming jest za 63! No przecież to jest stilek, panowie. Tam jest wiele przecen na gierek, wiele doładowań, także zapraszam do linku w opisie i ja was więcej już tutaj nieco nie zanudzam. Dobra, ostatnia piosenka. Masz klucz?
Ju. Mam.
O chodź, bo tam jest lockę.
Tu tego nie robię chyba.
No.
Gówno tam będzie.
Im bliżej tym... <laughs> Adekwatna mina, kurwa, do gry. Ja idę z wami, kurwa, ja nie chodzę sam. Czemu tu jest linka?
No właśnie chciałem powiedzieć ci o niej.
Myślisz, że jak skruczuję, to można iść?
No, na pewno.
To giloty... O, to nas zabiło. Dobra, ja uważam na wszystko, co tu kurwa jest. Myślisz, że jak to otworzę? Kurwa. Kurwa. Dobra.
To jest.
Nie, ja
Tam cała rodzinka, ty. Ja z familią.
<laughs> Gdzie się wraca?
Powiedział, że tu właśnie nic nie ma.
Wy pamiętacie? Bo ja kurwa trochę się zgubiłem.
Ty, to nie było tak. Tu tak nie było, panowie.
Nie, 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 nie. Nie, tu tak naprawdę nie było.
Panowie.
Tu tak kurwa nie było. Tu otworzyłem skrzynkę. Tu jest. Czy tu?
Tak, tutaj, tu.
Dobra, tu jest.
Łopa
No debil! No kurwa debil. Ja wiedziałem, że ty chcesz latarkę, ale żeby aż tak kurwa celu? Czułem to, że kurwa ty przejdziesz przez to, ale mówię nie, no może nie jest aż taki zły, tu jest gdzieś klon.
A myślałem, że tylko cię rozjeba.
Jak mi po drabinie, to wychodzę z gry. Dobra. Bo ty jesteś zajebista. Kurwa, chłop do mnie śpiewa, jak to ja śpiewam do siebie, kurwa, o co chodzi? Chłop kurwa zaczyna do mnie śpiewać. Bo ty jesteś zajebista. <laughs> Ja mówię, no dobra. Poker face, she's... Ej! Czasami sobie trzeba pozwolić na pewien chill. Panowie, co będziecie robić dzisiaj wieczorem? O kurwa, co jest? <laughs> Tu coś jest, kurwa? O, widzę, że jest.
Tylko tyle.
Ja pierdolę. Co ty pierdolę? Normalnie mam spluwę. Ręce do góry, kurwa.
Ej, dam ci coś. Patrz, masz ammo.
Rosyjska ruletka ogólnie. Chcesz zobaczyć?
Pokaż.
No.
<laughs> Tak.
<laughs>
Lecimy.
Walka zajebał.
Ja nic kurwa nie wiem.
Gleba kurwa.
Glebę to ty możesz wpierdalać. Co to kurwa mi tu chodzi? Panie Flami? Franek? Franek, coraz bardziej p***ne rzeczy tu się dzieją. Panowie, one kurwa zabijają chyba, co?
O kurwa.
Dobra, kurwa, was po***ą chyba.
Oj.
Kurwa, ła!
Jest mnie dupa?
<laughs> Dziabnął mnie, dziabnął pizdę!
Tak?
No i dalej, kurwa.
Drive.
Jadymy! A no, jak chcesz co... <laughs> Jak chcesz cofać, to myślisz właśnie wajchą.
Ale gdzie mam jechać?
Nie wiem, jedź gdziekolwiek, kurwa. Oj, oj!
Oj!
Włącz czarnyjkę, włącz czarnyjkę.
Jaru!
O kurwa, to niszczy drzewa! Tak się kurwa źle skończy.
Dobra, jedziemy.
Ty jest dobrze. <laughs> Co, oczyszczamy drogę.
Oła!
O!
Ale co ty robisz?
Co to kurwa? Ale fajne jest jak gwizda. To jest najlepsze. O! Franek, poznaję... Franek, poznaję te dźwięki i tą kartkę, kurwa.
Zbieramy je, zbieramy, 8. Dawaj, ja idę.
<laughs> No bez kitu. No mam.
Kurwa, stój, bo cię kurwa zastrzelę.
Porozmawiamy.
<laughs> Co się kurwa patrzy?
<laughs> Jesteśmy w Macedonia. <laughs> Tu mi wycinali migdałki.
Siema.
To nie jest wy...
Nie, tu jest wyjście, tu jest wyjście, tu jest wyjście.
O, żeż kurwa.
No, chodź.
Ja pierdolę, co ty pierdolisz? Aorta.
Ale...
Biorę to, kurwa.
O! Co tu k***a pierdzi?
Kurwa, nie wiem, nie rozumiem tego, nie rozumiem, nie rozumiem.
Kurwa, ktoś żyje? O, ty jesteś tutaj.
Ciszo, ciszo, kurwa, bo nie idą was są przy statku. Chodź tu do mnie, nie, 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 stój tu, stój tu, stój tu.
Tam jest.
Patrz, co się... O kurwa. <laughs> No to... Tego nie było jeszcze.
Oczy jak 5 zł.
O kurwa! No i mamy sprzedane, nie? To nam odleci. Czemu ja siebie słyszę, kurwa? Ja mam pierdoloną mamę, ziomek.
Nikt jest na dworze już.
Jestem pewien, że...
Ty, eszkermeszker, kurwa.
Oj.
<laughs> Świszczysz, piszczysz, kurwa. Kurwa, no świszczysz, piszczysz, spierdalaj.
Tam?
Dobra, no niech już nie będzie matki Donia, bo kurwa można.
Dzwonki. No mogło być twoje, to więcej dzwonków by się tam pomieściło.
Co to za kostek, kurwa?
A ty bez kitu.
A kto to?
Wiktor!
Wydajesz? Wiktor!
Wiktor!
Wiktor! Co jest? Parkier! O kurwa. <gasps> Ty s***elu! Mamu! No to wygląda w ogóle tak... Co to kurwa? A, to ogień. Uważaj.
Kurwa!
<laughs> O, ja pierdolę, co tu się dzieje? Ty, bo ty to się zniża!
To się zbliża!
To się zniża, kurwa! Nie, my umieramy, kurwa!
Co to?
Ja
Co to kurwa jest? Pepe?
Dzwonili do ciebie.
Pepe.
Hello? Hello there! Hello!
No schodzi chyba, tak? O, jest, jest. Dobra, ale czekaj, wyłożę do... Ja jadę kurwa w tym, w pace. Chodź, ktoś jedzie ze mną do paki? Zamykamy się, kurwa.
Coś czuję, że nas jebie ten wózek w środku, tu, wózek w środku, tu.
<laughs> Nie wie nas ogólnie Franek, kurwa. Powoli, kurwa!
Ty kurwa!
Kurwa! Kurwa, wiesz co się na pace dzieje?
To mu prowadzi, ej!
Nie no, karambol! Coś ty odje... Kto kierowcą, kurwa, był?
Kierowcą!
Ja ogólnie to się da naprawić jakoś. Bo...
Dlaczego tu jest tak psychicznie?
Kurwa.
Tutaj wiem, że... O, tutaj będą.
Gdzieś tu, o tu, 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 no.
<laughs> Tu jest SCP, kurwa, jakiś!
Ty, to... Ała!
Nie wiedziałem! On umiera!
Umiera!
On umiera!
Pomóż, co?
Prawy klikaj.
O kurwa.
O, żeż, kurwa, big eyes, kurwa! Wielkie gały mi wyjeb... Kur, czemu ja nie mogę sprintować? Nie mogę sprintować! Spierdalaj ten duży. Kurwa, no nie mogę sprintować, no! Ja tym razem, kurwa, prowadzę, bo to trzeba odpalać. Na zimnym odpalam.
Szuka?
O kurwa. Wypierdalaj.
Wypierdalaj stąd! Rozjebie nam Kurwa, Jop, twoja ma! Jodym,
Kurwa, uważaj, że przejechał.
O ja.
Jodym! Kurwa, reverse!
Dobra, wsiadam cię.
Puść!
Pyry.
Jodymy, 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 poczekajcie tylko chwilę.
A nie.
Kurwa, no jedź tym grzechem jeba! Tu się nie da wykręcić! Co mi przeszkadza z tyłu? Kurwa, widzę, kurwa, jeździ tak po lodzie jakimś. Jedziemy przez drzewa, kurwa.
Jedyny O!
O.
Wypierdalać!
Nie mogę wyjść!
<laughs> Ucieczaj! Dobra, chuj z tym cruiserem jebanym, to nic kurwa nie robi.
Ale pierdolnie zaraz.
Okej.
<laughs>
Ja z wiatrakiem chyba.
Ej! Ej! Powaga, panowie, powaga.
Gdzie jest wyjście?
<laughs>
Nie wiem, czy on jest...
Znowu ta mapa.
Znowu ta mapa!
To nie jest on. Jeżeli to jest on, to jest...
Nie no, to...
Nie no.
On nas czekał. Przez okno ktoś wyglądał.
Dominik. Dominik!
Gdzie wy jesteście?
No. <laughs> Czekaj, halo! Nie, <laughs> to nie jest on.
Nie!
Kurwa jebana! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie, zostaw, kurwa, co? Nie, Franek, pogadaj, Franek, kurwa. Franek, proszę cię, kurwa, nie udawaj ze mnie. No powiedz coś po Frankowemu.
Tylu.
Jestem!
Jest pająk.
Czemu, kurwa? Chuj do strzała, co za kurwa? Powiedział. Nie mam szans, nie mam szans, chyba że Tomek. Tomek! Tomek, Tomek mnie uratuje, kurwa. Matko jedyna! Matko jedyna! Gościu! Ogólnie odpowiedziałeś to bydł, jakbym ja już miałem z tyłu głowy, ty to nie jest on, kur... Ciebie to dawno. Co jebany, kur... Przecież na ciebie patrzę, śmieciu. Ja. <laughs> Weź na niego patrz, bo on mnie psychicznie zniszczył, kur...
No to ten tak.
Nic mnie tak nie stresuje jak ten skur...
Chyba nie jest.
<laughs> Dobra! Umieram! Dobra, dobra, dobra. A ty mnie shotganiasz. O kur... O kurwa! O kurwa! O!
Razu na to chodzisz?